Siema, siema, z tej strony Angela, witam was w kolejnym odcinku z GTA Online. Wracam do was z wyścigiem premium. W tym tygodniu wyścig premium mamy w klasie muscle car. Nazwa wyścigu to jest Pełna Moc. Z tej oto okazji zakupiłam sobie nowy muscle car, który właśnie widzicie, nazywa się Yosemite. Wygląda jak wygląda, średnio mi się zewnętrznie podoba, ale bardzo dobrze się prowadzi. Jeżeli chodzi o prowadzenie, to nie przypomina za bardzo muscle cara, bo wchodzi w zakręty naprawdę, naprawdę fajnie. Jest wolniejszy od Hellfire'a, ale na tej trasie prędkość nie będzie miała aż tak wielkiego znaczenia, bo tak naprawdę mamy tylko jedną taką dłuższą prostą. A tak poza tym to mamy dużo zakrętów i liczy się to, aby szybko w te zakręty wchodzić i szybko z nich wyjść. I najlepiej bez żadnego driftu, bo wtedy tracimy tylko czas. I Yosemite jest naprawdę dobrym autem na ten wyścig premium. Okej, mam nadzieję, że trasę zapamiętaliście sobie. Bardzo dobrze byłoby sobie ją zapamiętać, bo później to zdecydowanie ułatwia sprawę, żeby wygrać wyścig. Zobaczmy, co kto wybrał. Nikt nie wybrał tego samego auta co ja, a jest jedna osoba, okej. To by było dziwne. Dwie wzięły Klikłę. Klikłę, czy jak to się tam czyta. Muszę sobie, kurczę, muszę kupić to auto. Na następny wyścig premium muscle carami zakupię sobie tego Klikłę. A widzę po lewej stoi obok mnie. Dobra, zaczynamy. 20 tysięcy mi zabrali. Teraz muszą mi to oddać. Tu mogę się troszkę rozpędzić z cieniem. Ale zaraz trzeba będzie hamować. Oni niech się teraz rozpędzają i tu zaraz polecą prosto gdzieś tam w ścianę. No, trochę mną zarzuciło. Całkiem, całkiem, całkiem. Nie było tak źle, ale to dopiero był pierwszy zakręt. Dopiero pierwszy. Tutaj w te zakręty naprawdę da się wejść bez ściągania palca z gazu. Tutaj muszę trochę ściągnąć palec z gazu, bo inaczej bym lądowała w tych lampach tam. Spoko. Kurde, dobrze mi idzie. Widzę, że tylko jedna osoba za mną nadąża. Reszta jest gdzieś tam dalej. To dobrze, w sumie to jest mój ulubiony zakręt. A bierz sobie cień, jak chcesz.
To jest ta jedyna prosta, którą Hellfire'em byśmy tu troszkę podgonili. Ale poza tym wszystkie te zakręty, no nie dalibyśmy rady. To nie ma szans Hellfire'em tego... Oczywiście, dobra, są szanse wygrać to Hellfire'em, ale Yosemite jest na pewno dużo lepszy. Okej, oj. Dobra, dobra. <laughs> Lekki drift. Leciutki drift, nie dawaj mi tego cienia. Kurde, nie na zakręcie, bo się wywalę. Hihi. Właśnie tak jak ty. Spoko, ej. Czy to byłby wygrany wyścig? Kurde, dobra. Nie, nie, nie. Nie zapeszam. Jeszcze jedno okrążenie zostało. Jeszcze jedno okrążenie, ale kurde, jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Ale nie dekoncentrujmy się. Kurde, gościu, coś ty tu wybrał na wyścig. Co to było za auto? Masakryczne. Idzie dobrze. Jakby mnie trochę doganiał tamten, czy nie? A i... Dobra. Troszkę mnie tam zarzuciło, ale jest okej. I tu też, ale jest okej. <laughs> Nie no, nie można tego już przegrać. Nie da się. Nie da się tego już przegrać. Ostatni zakręt. Nice. Pięknie. Piękna sprawa. Pierwsze miejsce, czyli 100 tysięcy zarobione. Ehe. Spoko. Bardzo fajnie. Zobaczmy sobie tabelkę. On miał szybsze. Miał szybsze okrążenie niż ja. Jechał tym Klikłe. Kurde. Muszę kupić to auto. Na następny wyścig premium kupuję to auto i nim zrobię. To musi być jakieś niezłe auto do wyścigów. A, dobrze. Ja się z wami już żegnam, ale najpierw pokażę wam końcową tabelkę. Jak się okazuje, zarobiłam na tym wyścigu 100 tysięcy, a dodatkowo wpadło mi 11 tysięcy RP. Myślę, że jednak warto robić te wyścigi premium, szczególnie, że możemy je zrobić kilka razy. To nie jest tak, że jak zrobicie go raz, to już więcej nie będziecie mogli. Po prostu musicie troszeczkę odczekać i możecie jeszcze raz zrobić ten wyścig premium. Także życzę wam powodzenia, trzymajcie się, do następnego, cześć!